Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną Gorsenia. Mam tutaj model K dziewięćset trzydzieści, biustonosz w rozmiarze osiemdziesiąt D w kolorze beżowym. Jeżeli chodzi o kolorystykę, dostępny jest on również w kolorze czarnym i rozmiary pod biustem od sześćdziesiąt pięć do sto piętnaście. Zobaczmy, jak się prezentuje. Jest to biustonosz typu soft, czyli mamy zupełnie miękką miseczkę. Miseczki są praktycznie przeźroczyste. One są wykonane z podwójnie złożonego tiulu i ozdobione są takim kwiatowym haftem. Górna część miseczki wykończona jest tasiemką. Ona jest tak delikatnie elastyczna. W modelu tym mamy druty okalające piersi oraz fiszbiny boczne. Od razu zwróćmy uwagę na boki, one są tutaj szerokie. Ramiączka w tym modelu są nieodpinane, regulowane z tyłu. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Tutaj te łuki mamy obszyte delikatnym materiałem, to jest wszystko miłe w dotyku. Bardzo ładnie wykończony jest biustonosz. Zerknijmy tutaj jeszcze na zapięcie. Mamy tutaj trzy stopnie, jeżeli chodzi o regulację obwodu i dwa rzędy haftek. W większych rozmiarach mamy trzy rzędy haftek. Jeżeli spodobał Wam się ten biustonosz, chcecie go mieć w domu, zapraszam na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można złożyć zamówienie. U nas zamówienia również można składać telefonicznie. Zapraszam!